Ja bym się jeszcze, chciałabym jeszcze poprosić, bo tutaj pana kolega tak można powiedzieć, no przecież wiadomo, że ciążą na mnie zarzuty, on się salwował ucieczką, a napisał tak, no nowa szkoła przywództwa, baran na czele baranów.
Nie ma żadnej...
Donald Tusk i jego szajka pokazują, że, że z tej konstelacji nic mądrego nie powstanie. Ponad połowa Polaków uważa, że Donald Tusk jest nieskutecznym premierem. Nawet koalicjanci nie wierzą w jego sprawczość. I to jest właściwy język debaty publicznej, tak?
No ten fragment, który pani przeczytała, to nie, rzeczywiście. Natomiast to nie zmienia faktu, że Donald Tusk, że, że tak, tak, właśnie ten, właśnie ten nie.
Ale który fragment? O, o baranach?
No jak pani mnie pyta, to nie. Ale to jednak nie zmienia faktu, że merytorycznie ten rząd to jest koszmar również z tego powodu, że także spada poziom bezpieczeństwa Polaków, ale taki realny. To znaczy to, co się w tej chwili dzieje w naszym kraju, czyli te gwałty i tak dalej, to jest jakby efekt, to jest efekt, ja mówię, ja mówię, ja mówię, ja mówię, ja mówię historia na przykład.
Ale ile jest tych gwałtów? Ale ile jest tych gwałtów?
Historia z Torunia, tragiczna historia z Torunia.
Jest tragiczna, no ale
Ale, ale, ale wie pani, ale wie pani dlaczego?
rzeczywiście jest to tragiczna, makabryczna historia, zgadzam się z panem, no ale ile jest takich historii?
Ale wie pani, ale tylko że problem polega na tym, że ten imigrant był już tutaj nielegalnie. I to jest tak, on już był nielegalnie.
Tak, no wy, wygasło pozwolenie na pobyt, tak, bo wcześniej miał ten, to pozwolenie.
Tak jest, tak jest. Ale, ale dlaczego, ale, ale wie pani, ale wie pani, bo ja mam swoją hipotezę i to samo zresztą było teraz bodajże w Małopolsce przy tej awanturze z migrantami. Dokładnie ta sama historia, też wygasło pozwolenie. I ja mam swoją hipotezę, dlaczego się tak stało. Znaczy mogłoby do tego nie dojść, gdyby służby zajmowały się tym, czym mają się zajmować. A w Polsce, jak pani pyta, dlaczego jest źle, to ja widzę, że na przykład polskie, polskie, polska policja dawała obstawę Jędzy Kasi, albo dawała obstawę pomnika smoleńskiego, albo dawała na przykład, sprawdzała, siedmiu policjantów sprawdzało, czy Jarosław Kaczyński nie ma za dobrze zaciemnionej szyby, a w tym czasie, tym, czym oni powinni się zajmować, to znaczy ściganiem, ściganiem ludzi, którzy są tutaj nielegalnie, to tego nie robią. Gdyby to robili,
No dobrze, już nie chcę, już nie chcę być złośliwa i jakie siły były ściągane, żeby po prostu co miesiąc ochraniać miesięcznicę? No przepraszam.
ale wie pani, ale, ale, ale dlatego,
Całe krakowskie przedmieście było po prostu zablokowane. Ludzie nie mogli się normalnie poruszać.
ale
Policja również była do tego zaangażowana i to było okej.
ja jeżdżę, wie pani, na całym świecie, kiedy odbywają się uroczystości, które dotyczą ważnego wydarzenia, a to jest jednak ważne wydarzenie, może się ktoś z tym nie zgadzać, ale jest, to jest, to jest a co miesiąc, dlatego musiało mieć taką oprawę, dlatego, że znajdują się ludzie, którzy ciągle tam są, prowokują i tak dalej.
Ale ja rozumiem raz w roku, ale naprawdę co miesiąc.
Wie pani, ja pamiętam, co działo się po dziesiątego kwietnia, gdzie przychodzili ludzie, którzy budowali pomniki z puszek, atakowali innych, czy nawet sikali tam pod tym pałacem prezydenckim. I niestety, jeżeli dzieją się takie rzeczy, państwo musi reagować. Mi jest przykro, że takie rzeczy się dzieją, ale niestety to robią, to robią ośmiogwiazdkowcy, nie nikt inny.
Ale to można, to, to można w takim razie... No dobrze, no dobrze, ale to rozumiem, że jeżeli ktoś zachowuje się w sposób, który urąga dobrym obyczajom i nie powinien, i łamie prawo, to rzeczywiście trzeba absolutnie interweniować, ale nie trzeba było po prostu zamykać co miesiąc i angażować krakowskie przedmieście i angażować do tego policję. Zapytam jeszcze o jedną rzecz. Czy obawiacie się rządów z Konfederacją? Bo ostatnie sondaże, no oczywiście do wyborów są jeszcze dwa i pół roku, ale rozumiem, że wy już prawie się witacie z gąską, tak?
Tak, znaczy my jesteśmy przekonani, że to nie jest pytanie czy, tylko kiedy wrócimy do władzy. Dlatego, że im dłużej rządzi Tusk, tym bardziej widać kontrast pomiędzy naszymi rządami a, a poprzednią ekipą.
Ale, ale to sądzi pan, że będą w takim razie, że mogą być przedterminowe wybory?
Tak, sądzę, że mogą być przedterminowe wybory.
Ale w jaki sposób?
I
Znaczy, że, że byłyby skrócenie kadencji?
tak, tak, uważam, że tak może być. Jeżeli poparcie dla tego rządu będzie spadać, uważam, że koalicjanci będą bardzo poważnie rozważali, czy jest sens uczestniczenia dalej w tym projekcie i pójścia na dno. Tym bardziej, że ja tak nie uważam.
No a wy jesteście skazani na Konfederację.
Oczywiście będziemy, jeżeli nie będzie innego wyjścia, to będziemy otwarcie rozmawiali. Natomiast no samo to, że Konfederacja, wczoraj chyba u pani słyszeliśmy, że rozważa też koalicję z Platformą, no to to pokazuje, że to jednak pokazuje, że wyborcy prawicowi powinni się zastanowić, na kogo głosują.
Tak.
Dlatego, że hasło, które słyszeliśmy, no, no ja wiem, że oni chcą mieć swojego premiera, natomiast, natomiast, natomiast ja dlatego mówię, bo, bo my jesteśmy, ja wiem, ale ja dlatego mówię, my jesteśmy praktykami w rządzeniu.
No jak chcą mieć swojego premiera na przykład. No to z wami to, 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 to się nie uda.
Znaczy, mi się podobają niektóre sformułowania Konfederacji, że powinno być suwerennie, fajnie, wszyscy powinni być szczęśliwi i dobrze zarabiać. To, to mi się bardzo to podoba. Tylko problem polega na tym, że różnica pomiędzy nami a nimi, że my w praktyce pokazaliśmy, że potrafimy to zrobić w bardzo trudnych warunkach. Dlatego mówię, że za naszych rządów najwyższy wzrost gospodarczy w Europie. Proszę bardzo, naj, naj, rosły, rosły, rosły płace średnie i tak dalej.
I, naj, i najwyższa inflacja. I najwyższa inflacja.
Inflacja, inflacja w czasach, inflacja, inflacja, pani mówi inflacji, w czasach, kiedy wszędzie była inflacja, w czasach kryzysu.
No, osiemnaście procent. Ale nie na takim poziomie.
W czasach kryzysu, ale, ale to było w czasach, w czasach kryzysu, gdzie wszędzie wybuchała, wybuchała inflacja, ale Polska się rozwijała.
Ale nie na takim poziomie.
Mimo to, mimo tych wszystkich problemów i mimo zablokowania nam środków europejskich nielegalnie, Polska się rozwijała.
No.
Ale jednym słowem, jakby to jest, to jest, a ile teraz bankrutuje?
A ile firm zbankrutowało?
To wtedy mniej?
No ja pytam, a nie, nie, ale proszę mi powiedzieć, no bo...
Ja nie, nie, z pamięci, ale ja z pamięci, z pamięci pani nie powiem.
A widzi pan, no tutaj się, to, to pan nie, nie, nie może tak, ale generalnie, żeby powiedzieć, że no, sprowadziliśmy tylu migrantów albo nie sprowadziliśmy, to pan po prostu ma to jak w, w, w palcu.
Dlatego, że, dlatego, że, dlatego, że tematem rozmowy mieli być migranci, więc się przygotowałem, proszę mi wybaczyć.
Małym.
Starałem się przygotować do rozmowy, nie wiedziałem, że będziemy o tym rozmawiali, następnym razem też się przygotuję.
Nie no, nie.
O, jeżeli nie, nie wiedziałem, że będziemy rozmawiali o upadłości firmy, ale następnym razem się do tego przygotuję, do, jeżeli chodzi o liczby.
Nie no, pan wywołał ten temat po prostu, pan wywołał ten temat, więc no, bo pan tutaj próbuje powiedzieć, że było naprawdę, było, mhm.
Ale w każdym razie to, co chciałem powiedzieć, ale do czego dążę? Ale do czego dążę? Do czego dążę? Znaczy, my po prostu popełniliśmy pewne błędy, nikt nie mówi, że nie, nikt ich nie popełnia i tak dalej, ale my naprawdę dowoziliśmy. I opowieść o tym, dowoziliśmy, Polska się rozwijała gospodarczo, rozwijała się, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, była pokazywana jako wzór na całym świecie, jak można i prowadzić politykę socjalną, ale i dobrą politykę gospodarczą. I teraz tak, jeżeli nam ktoś dzisiaj próbuje powiedzieć, że my i Platforma, która na zewnętrzne zlecenie niszczy ustrój naszego państwa, niszczy wszystko, co udało się zrobić.
Jakie zewnętrzne, to jest jakaś obsesja.
Migrantów wozi, migrantów z, pa- z polskiego państwa nie, z polskiego państwa zrobili taksówki dla niemieckich migrantów. Za naszych rządów jakoś czegoś takiego się nie działo.
O, czyli, czyli wpisuje się pan w narrację Roberta Bąkiewicza.
I jeżeli Konfederacja, jeżeli Konfederacja próbuje powiedzieć, że to i to to jest to samo, To jest jedno z najgorszych haseł w polskiej polityce i ja będę tego bronił, więc jeżeli ktoś chce mieć pewność, że Platforma nie wróci do władzy, lepiej głosować na nas, bo no niestety Konfederacja rozważa też opcję rządów z Platformą Obywatelską i to jest komunikat uczciwy, ale warto o tym wiedzieć.
No i czysto hipotetycznie, a podobno to prawda, że Jarosław Kaczyński boi się, obawia się, no boi, no nie w sensie fizycznym, ale no jego wpływów, czy też um, tego właśnie, jak jest w stanie poprowadzić swoją partię Sławomira Mentzena?
Znaczy obawia się, nie, nie zrozumiałem pytania.
No jego skuteczności w tym sensie, że
A, znaczy, znaczy nie, my oczywiście to doceniamy. Ja, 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 ja widzę też wiele zalet kolegów z Konfederacji, Sławomira Mentzena, Krzysztofa Bosaka i innych tam kolegów. Ja widzę wiele zalet, natomiast mówię też o wadach. To znaczy widać było po ostatniej kampanii wyborczej szczególnie, że no tu jesteśmy krytykami Platformy, wszystko świetnie, nie? A potem na piwo. Więc ja, ja mi chodzi o, chodzi o pewne, chodzi...
no ale na piwo to, ale Sławomir Mentzen na piwo teraz też zaprosił również polityków Prawa i Sprawiedliwości.
Ja rozumiem, ja rozumiem, ja rozumiem.
Morawieckiego na przykład.
I my będziemy dyskutować z wszystkimi, dlatego że chcemy pokazać i chcemy pokazać i, i udowodnić, że, że jest...
A pana nie zaprosił?
Nie zaprosił, ale bardzo chętnie przyjdę, jeżeli mnie zaprosi. Bardzo chętnie przyjdę, bo ja lubię, lubię debatować, ale w każdym razie rzeczywiście jestem, to mnie pani złapała, <laughs> bo jestem abstynentem, rzeczywiście od lat nie piję w ogóle, więc, więc, więc nic, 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 nic nie piję, nic nie piję.
Ale przy piwie? W ogóle, ale nic, ani grama?
No nie miałbym inaczej siły na, na, na to, żeby pracować tyle. Staram się pracować niestety po szesnaście godzin.
I robić tyle rolek na... na...
No, to jest niestety też element mojej pracy.
No tak.
Niestety, bo to zajmuje, jakby jest...
No robi pan zasięgi, robi pan zasięgi.
Więc, ale wracając do najważniejszej, wracając do najważniejszej historii, jednym słowem, różnica pomiędzy nami a nimi jest taka, że, że my mówimy, że my mówimy po prostu, my nie zrobimy żadnej koalicji z Platformą Obywatelską, bo Platforma to jest po prostu niemiecka przystawka w Polsce i, i to jest sprawa jasna. Jeżeli oni uważają, że my, my i oni to jest to, to samo, to, to, jest, to, to, to uważam, że to jest coś, co powinno co najmniej zastanowić wyborcę prawicowego. Żeby nie popełnić takiego błędu, że nie chcemy Platformy, a potem się okaże, że cudownym wyjściem, słuchajcie, nie mamy wyjścia, musi być jednak rządzić Platforma.
Tutaj już Patryk Jaki pracuje na to, żeby jednak mm, obniżać zaufanie do Konfederacji. A czy Grzegorz Braun to przyszły koalicjant Prawa i Sprawiedliwości? To py- o to też pytają słuchacze.
To mam nadzieję, że nie.
Ale nie można tego wykluczyć.
Nie można tego wykluczyć. Jeżeli Polacy tak zdecydują, to i że nie będzie innego wyjścia, żeby odsunąć Tuska od władzy, no to będziemy rozmawiali, aczkolwiek no, ja też to ta jego ostatnia wypowiedź, to aż po prostu no, ręce nie mają gdzie opadać po prostu.
Hmm.
No, jakby nie ma.
Ale o, jakiej, o której wypowiedzi pan mówi?
Mówię o wypowiedzi, które dotyczą komór gazowych, dokładnie.